A nagram, póki jestem sama jeszcze w przedziale. Jeżeli chodzi o zapach dzisiejszego dnia, to teraz pokażę, co zabrałam ze sobą. Flakonik zapachu bardzo wytrawnego, zapachu, który może się sprawdzić w chłodne, właśnie w ciepłe dni. Ale tutaj idzie ochłodzenie, znaczy tam gdzie jadę też. Natomiast wydaje mi się, że ten zapach w tej swojej takiej wytrawności, jeszcze napiszę tej głębi, przy chłodzie jeszcze silniejsza wytrawność to będzie, chociaż to może być czas, że można poużywać cieplejszych zapachów i słodszych, i niesłodszych, a ten można by pozostawić bardziej na upały, ale na to się zdecydowałam. Nie wiem, czy widać. Salute Parfum d'Empire. To jest taki zapach, myślę, że dla miłośników Domrosa, Liquid Imagine, jest generalnie taka wytrawność, taka trochę w tym wszystkim w stronę takich właśnie jakichś takich nut typu jakiś taki wytrawny wręcz alkohol, typu jakiś wytrawny szampan, wytrawny jakiś, nie wiem, muskat, wytrawne wino, w taką stronę. W ogóle odnośnie marki Parfum d'Empire, to ja mam te wszystkie zapachy
Ja, da war wolno.
w nowych wersjach, właśnie takie sety fabryczne już pokazywałam, także niedługo będę opowiadała o różnych, niektóre już bardziej potestowane.